I ja usłyszałem przeraźliwy wręcz krzyk. Ratunku, pomocy, pomóżcie mojemu dziecku. Po kilku sekundach powtórzył się krzyk, jeszcze bardziej rozpaczliwy. On się dusi.
Pobiegłam w to miejsce. Chłopiec się oplątał liną wokół szyi. Zrobił się siny i miał drgawki, kiedy tracił przytomność.
Pamiętam, kiedy jeden z pracowników był pod spodem i kiedy uświadomił sobie, jak poważna jest sytuacja, zaczął biec w kierunku punktu obsługi, gdzie mają sprzęt. Miałem taką myśl, cholera jasna, gdzie ty biegniesz?
Chcielibyśmy poznać stanowisko państwa w sprawie wypadku, do którego tutaj doszło.
Proszę pani, to tylko i wyłącznie z właścicielem. Ja zadzwonię.
Proszę wrzucić na Wikipedię, co to jest wypadek. Wypadek to zdarzenie nagłe, w wyniku którego powstaje uraz. Nie było żadnego urazu.